Zapraszam już teraz na szóstą edycję.
Dużo nowych technik, fajne sparingi.
Świetny, świetny obóz, mocna ekipa.
Najlepszy kamp na południu Polski, drugi w Polsce.
Zapraszam wszystkie dziewczyny.
Same kosiory przyjeżdżają.
Można dostać dobrze po mordzie.
Zajebisty kamp jest.
Zjechała się super ekipa, jest z kim porobić.
Wymienić doświadczenia.
Techniki na nogi, ucieczki, krętówki.
A kamp zajebisty.
Jak najwięcej edycji, jak najwięcej brania udziału w takich rzeczach.
Obóz spełnia swoje zadanie.
Polecam każdemu.
Na pewno przyjadę jeszcze.
Dawaj, napierdalamy się.
Idzie tą ręką, oczywiście blokujecie plecy, żeby się nie odkręcić. Albo zapinam mataleo.
Zapraszamy na szóstą edycję.
Nie kłam, powiedz, że na kampie jest zajebiście.
Jest zajebiście. Szczególnie wieczorami, w weekendy.